Cześć kochani.
Cześć wszystkim. Cześć, jestem. Tu jestem, siedzę.
Tak, mój mąż jest. Sobie tutaj siedzi, ogląda, a ja Was zapraszam na kolejny haul z second handu. Co upolowałam, a jest tych rzeczy ogrom mnóstwo. <laughs> Ale moja pani Kasia robi wyprzedaże ogromne, wszystko jest od 2 zł, nawet od złotówki, nie?
Tak.
Zaczynają się rzeczy.
Live robi na Facebooku.
No,
Jakby ktoś chciał, napiszcie w komentarzu, piszcie.
tak, bo są wysyłki, wysyła, a są rzeczy piękne, bo to są rzeczy outletowe, nówki z metkami i praktycznie wręcz niezniszczone, bo jak coś jest naprawdę, czyli na przykład ciuch ma jakiś tam defekt, w sensie, że coś jest z nim nie tak, to ona mówi i wtedy są ceny bardzo, bardzo u niej niskie, także się opłaca.
No, sukienka. Była taka sukienka, jak tam było? Jak się sukienka nazywa ta?
A Pretty Woman, Jezu, piękna, tiulowa z gorsetem takim w cekin, no cudowna, która jest 2,5 tysiąca kosztuje nowa ponoć, 150 zł u niej.
Co to pani? Tak. 2,5, nowa. Tak, a to jest outletowa.
No, bo ona stała na wystawie po prostu. Nie przedłużamy, tylko pokazujemy. Pierwsza rzecz to jest, słuchajcie, taki sweterek z H&M-u. Taki.
To jest nowe to nie używałem.
Nie, on jest chyba używany, mi się wydaje. Ale on jest nic nie zniszczony. To jest H&M. L-ka. Wyostrzy się, czy się nie wyostrzy? O, jest L-ka. I on kosztował 8 zł czy 6. Teraz już nie pamiętam. Tak. A ja w ogóle, słuchajcie, mam na sobie tą sukienkę.
Tak.
Hiszpankę, która Wam się tak podobała. Ona tak wygląda na mnie. Także dajcie
A ta z Pepco poszła 7 dalej, jak to wyglądała?
<laughs> No. Tak, ta z Pepco poszła, tylko inny stanik, wiadomo, nie? Ale tak Wam ubrałam pokazać się, bo tak się Wam podobała. Także ona tak na mnie wygląda. Mam nadzieję, że fajnie nawet. Także tak. To lecimy z następną rzeczą. Jak widzicie, kochani, ona tak wygląda na mnie.
No i następną rzeczą, słuchajcie, jest taka bluzka. Tam możecie słuchać Mikołaja, który się buntuje. Taka zwykła bluzka. Tu jest przybrudzona, ale ona jest po prostu do sprania. I ona była w cenie za 5 zł na wyprzedaży już. A ja mam, słuchajcie, taką tutaj narzutkę. Sobie kupiłam. Ona ma taką białą koronkę, nie wiem, czy widzicie, z tyłu. I tak wygląda. O, na mnie. Tak muszę wam się pokazać, bo słuchajcie, nie mam jak <laughs> inaczej. No, czyli taka narzutka szara. I lecimy z kolejną rzeczą. Narzutka też była w cenie 5 zł. Ona jest taki, słuchajcie, materiał. Taki, nie wiem, czy widzicie. Taka jakby zwykła bawełna. O. No i tu wam jeszcze, kochani, pokażę. Ściągłam tą narzutkę, jak ona wygląda. Tak na wieszaku. I co ona tu z tyłu ma? <laughs> Ma takie kwiateczki naszyte. Także pięknie to wygląda. Ja tak ją wzięłam z tego względu, żeby właśnie narzucić na wiosnę czy na wakacje, jak jest troszeczkę chłodniej. Ona ma taki bardzo miły materiał. Także jest taka niby cieplutka, ale taka jeszcze, że nie aż taka gruba, tak jak tamta właśnie dłuższa, tylko taka fajna. No i następną rzeczą to jest taka narzutka z mgiełka. Rozmiar uniwersalny i to jest nowa z metką z Bershki. Czyli tutaj, o. Tak. Thank you. Tu macie metkę i ona była po 5 zł. <laughs> Także wow. Na wakacje jak znalazł, czy na plażę, czy na... Tu macie o rękawki. Jakie one są, takie są rozszerzane. Także tak się prezentuje. Następną rzeczą to jest taka bluzka żółta. Też taka dłuższa. Ona była też w cenie 5 zł. I to jest rozmiar, akurat ona jest taka szersza, 46, ale wypada na mniejsza. Coś tak 44, 42, coś takiego. No więc taka żółta bluzeczka. A ta narzutka, Boże, bo wam nie mówiłam. <laughs> Ta narzutka to jest w rozmiarze chyba L, M albo L jakoś tak. I tamta biała bluzka to też jest L-ka. Jakoś tak 42. 40, 42. I następna rzecz to jest taki sweterek rozpinany.
On był za 14 zł. To jest rozmiar 14 z tej firmy. Także tak się prezentuje. Następną rzeczą to jest taka sukienka. Ona jest trochę wygnieciona. Muszę to poprać, poprasować. Z H&M-u. Kosztowała 13 zł. I to jest rozmiar L-ka. No i jest mój towarzysz, któremu się dzisiaj nic nie podoba. <laughs> Następny taki sweterek z metką. On był po 5 zł. Tak się prezentuje. Taki zwykły. I to jest rozmiar XL. Taki fajny, luźniejszy. Następna to jest taka narzutka. Taka czarna. I ona kosztowała 14 zł. Ale rozmiar, to jest rozmiar uniwersalny, jakoś tak podejrzewam. Także wcale w ogóle nie jest zniszczona. Tu jeszcze ma takie jakby przeszycie. No i tak wygląda. Następna też taka narzutka. Ja uwielbiam narzutki, bo to już robią też całą stylizację. Taka to była najdroższa rzecz, którą w sumie kupiłam. Rozmiar uniwersalny to jest 24 zł kosztowała, ale w ogóle słuchajcie, nie jest zniszczona, zobaczcie. Nic a nic. Możecie zobaczyć. I jest naprawdę super, mi się mega podoba. Tutaj ma takie na końcu rękawu i na dole jeszcze taki szary kolorek. Następna taka spódniczka. O, taka. Tutaj macie z tej firmy. Ona była po 5 zł i to jest rozmiar 46 lub 48, słuchajcie, nie wiem, ale ona jest taka fajna, ma regulację taką na zakładkę i w ostateczności po prostu ją sobie zwężę. Ale tylko za 5 zł, a jest naprawdę też świetny materiał, niezniszczona, piękna jest i po prostu mówię, ona jest po prostu taka z metki, ale ma regulację, wszystko i po prostu ją wystarczy też na zakładkę potem założyć i jest o wiele mniejszy. Także taka. Ok, następna rzecz to są spodnie z H&M-u. Rozmiar tu macie 42. Też super, niezniszczone, nic a nic. Piękny materiał. Tam jeszcze widzicie ubrania. Także pogniecione, wiadomo, bo ja to dopiero przywiozłam. Możecie mi dać znać, co Wam się podoba.
Jak myślicie? Jak uważacie, jak wyglądam? Także już Wam się, słuchajcie, pokazuję teraz tutaj w tej spódniczce. Chciałam Wam właśnie pokazać, bo ona jest, wiadomo, rozmiar rozmiarowi nierówny, słuchajcie, i trzeba wszystko mierzyć, no. To jest tak w tej spódniczce, o, tak wyglądam. Tak z boku, wiadomo, w lustrze, w kamerze. <laughs> I ta narzutka czarna, a bluzka tą, co miałam z Pepco normalnie, bo nie mam czasu tak się przebierać co 5 minut. O, tak wyglądam tutaj. Także myślę, że nie jest źle. Także dajcie znać koniecznie, co myślicie, czy haul Wam się podobał, mierzymy, czy Wam się podoba. <laughs> Na moją figurę nie patrzcie, bo pracy jest nad nią ogrom. Jeszcze po mój brzuch <laughs> po dwóch ciążach to jest też po prostu jest jaki jest. <laughs> No, także co, dajcie znać, jak wyglądam, jak się Wam podoba, czy jednak byście nie brali tych rzeczy. Nie wiem, czy Wam się dobrze pokazałam, czy nie. O tak, mniej więcej. Ona jest taka rozkloszowana na dole. Ale myślę, że nie jest źle. Także wiecie. Ta narzutka też jest fajna i tak. <laughs> Dobra, już więcej Wam się nie pokazuję, bo moje lustro też Mikołaj tutaj, tata go miał na ręcach. Już mi całe wymazał, jak to Mikuś, ale on już taki jest. Także co, kochani, ja już kończę. Jeżeli Wam się haul podobał, ubrania, koniecznie zostawcie kciuk do góry, subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco i oczywiście do zobaczenia następnym razem. Także pa!